Witam wszystkich, a więc dzisiaj będziemy sobie robić taki projekt. Będzie to takie fajne jajko na święta wielkanocne. Mam nadzieję, że projekt Wam się będzie podobał. Wszystkie szczegóły jak zwykle znajdziecie na moim blogu. Adres na bloga znajdziecie na dole pod filmikiem, także jeżeli macie jakieś wątpliwości, to zaglądajcie. No, także zapraszam do zrobienia ze mną tego projektu. A więc do tego projektu będziemy potrzebować białą nitkę. Ja używam nitkę firmy Aida 20 o grubości 20 i nitkę na kłębku. I będziemy potrzebować także nożyczki jak zwykle, szydełko i jakieś wydmuszki jajek. Ja mam tutaj różnych rozmiarów. Ja moje wydmuszki jajek pokolorowałam sobie farbkami plakatowymi. Zmieszałam tylko po prostu, to były dwa, trzy kolory właściwie, czerwony, niebieski i biały. I po prostu wyszły mi takie dosyć ciemne kolory, bo chcę, żeby ta nitka biała była fajnie widoczna. I zaczniemy sobie od robienia takiego kwiatuszka zwykłego, podobnego jak robiliśmy, bardzo podobnego, nawet takiego samego jak robiliśmy przy dzwonku. Czyli robimy sobie najpierw 7 parek, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Później robimy sobie pikotka, 2, później 5 parek, 2, 3, 4, 5 parek, pikotka, znowu 5, pikotka i 7. Zaciągamy to nasze pierwsze kółeczko. I takich kółeczek będziemy każde kółeczko wiązać za pomocą tych tutaj pikotków. I takich kółeczek zrobimy sobie bodajże 6.
Ja jeszcze pokażę Wam tylko króciutko na końcu przy szóstym kółeczku, jak je połączyć razem, ale łączymy je tak samo jak przy dzwonku. A więc mamy tutaj już 5 naszych płatków od kwiatka zrobionych. Łączymy go tutaj je razem tymi pikotkami, które są w tym miejscu. I weźmiemy sobie teraz, dołączymy nasz ostatni. Ja już tu zrobiłam 7 parek, dołączyłam je. Zrobiłam 5, zrobiłam pikotka i zrobiłam kolejne 5 parek. I teraz po prostu, żeby połączyć je razem, zwijamy naszą pracę, czyli zwijamy tego płatka, tak jakby na pół go składamy. Przykładamy go sobie do miejsca, gdzie będziemy go dołączać. Bierzemy sobie szydełko od spodu, skręcamy tego pikotka i przeciągamy nitkę. Przeciągamy nasze czółenko i zrobimy sobie nasze ostatnie 7 parek. Raz, dwie, trzy, cztery, 5, 6 i 7. I weźmiemy sobie zaciągniemy nasze kółeczko. I tak wygląda nasz pierwszy element. Możemy sobie go wziąć troszeczkę, uformować, tak jak będziemy, w zależności od tego, jakie mamy jajko. Będzie on tak właśnie przypadał. I zrobimy sobie teraz, obetniemy sobie tę nitkę i weźmiemy sobie, to zwiążemy oczywiście i zabierzemy się za robienie parek odwrotnych. W tym celu bierzemy sobie czółenko i robimy sobie na początek 4 parki i pikotka i znowu 4 parki. Raz, dwie, trzy, 4 parki. Ja zrobiłam już o jedną za dużo.
Pikotka. Raz, dwie, trzy, cztery. Znowu malutkiego, bardzo malutkiego tutaj pikotka, tak żeby tylko połączyć na końcu wszystkie elementy razem. Dwie, trzy, cztery i tutaj będziemy łączyć nasze parki w tym właśnie miejscu. I ostatnie cztery. Raz, dwie, trzy, cztery. I zaciągamy sobie naszą pierwszą parkę odwrotną. Czyli to jest generalnie oczko. Zawsze zaczynamy parki odwrotne od zwykłego kółeczka. I będziemy sobie teraz robić drugą. Drugą zrobimy sobie najpierw 8,5 parki. Raz, dwie, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i połowę. Przerzucamy czółenko, dokładamy drugie czółenko w ten sposób i robimy sobie nasze parki odwrotne. I tutaj będziemy mieć raz, dwie, trzy, cztery pikotek i 4,5. Dwie, trzy, 4,5. Przerzucamy nasze czółenko i zaciskamy sobie naszą parkę odwrotną.
I tak kontynuujemy naszą robótkę, czyli jedno kółeczko musimy przyłączać do tego pikotka tutaj od płatka kwiatka. To tutaj i następne jest luźno, bez dołączenia. I robimy sobie kolejne, czyli robimy sobie 4 parki, dołączamy i robimy sobie 4,5 i robimy sobie z powrotem tak samo 4 i 4,5. I tak kontynuujemy dookoła i na końcu sobie po prostu łączymy to oczkiem do tego pikotka. I ja się z Wami zobaczę w następnym okrążeniu, w następnym etapie. Czyli zróbcie sobie tą resztę samodzielnie. A więc mamy już tą pierwszą część zrobioną. Zrobiliśmy sobie kwiatuszka i dołączyliśmy parki odwrotne. I taką część będziemy robić z obydwu stron jajka. I w zależności od tego, czy będziemy mieć jajko z tej końcówki, czy z tej końcówki, po prostu będziemy sobie albo naciągać te parki odwrotne, albo będziemy sobie je bardziej zaokrąglać, także ono się dopasuje, bo wiemy, że jajko z jednej strony jest bardziej okrągłe, a z drugiej strony jest bardziej szpiczaste, także żeby nam ten kapelusz pasował do obydwu stron. I później będziemy robić następną część, czyli bierzemy sobie czółenko i najpierw będziemy sobie robić kółeczko liczące sobie 6 parek, pikotek i kolejne 6 parek. Czyli to są 2, 3, 4, 5 i 6. Zaciągamy nasze kółeczko i do tego kółeczka będziemy sobie robić łuk. Czyli odwracamy to kółeczko, skracamy sobie nitkę na czółenku, dokładamy tą nitkę z kłębka, nawijamy na mały palec, tak jak zawsze. Dokładamy ją I robimy sobie tutaj 5 parek. I będziemy sobie dołączać te nasze łuki do tego. Czyli dołączamy do wszystkich pikotek, wszystkich parek odwrotnych, wszystkich pikotków, które mamy z parek odwrotnych. Czyli dołączamy sobie, robimy kolejne 5 parek, kolejnych 5 parek i znowu bierzemy sobie tą pracę, odwracamy w ten sposób, tak jak robiliśmy w ten sposób, to teraz ją sobie odwracamy i robimy sobie kolejne kółeczko, które ma też 6 parek, pikotek i 6 parek. Zaciskamy sobie nasze kolejne kółeczko i tak kontynuujemy po prostu. Znowu obracamy naszą robótkę i znowu robimy łuk, który dołączamy tutaj do tego pikotka. Tak sobie kontynuujemy dookoła i wiążemy na końcu. I ja spotkam się tylko z Wami na samym końcu i pokażę, jak to połączyć, ale chodzi nam mniej więcej, to będzie wyglądało w ten sposób. To będzie taki kapelusik, który będziemy robić z obydwu stron. I będziemy później po prostu nakładać to na jajko. W ten sposób jedno będzie z jednej strony, drugie, które zrobimy sobie, będzie z drugiej strony. I pokażę później, jak je razem połączyć. Także zróbcie sobie tutaj to do końca i według tego wzoru, który tu pokazywałam, zróbcie sobie ten drugi kapelusik i ja wrócę do Was, jak już będę miała mieć tą część do końca tutaj zrobioną.
A więc mam już moje dwie czapeczki zrobione. I teraz będziemy sobie je łączyć razem. Czyli weźmiemy sobie po prostu je, przyłożymy do jednej części jajka i do drugiej. I będziemy je razem łączyć. W tym celu utniemy sobie kawałek nitki. Jestem pewna, może jakieś pół metra. Zawiążemy sobie ją za jeden ten element, za jeden pikotek. Tylko tak, żeby się trzymało. Nie wiążę na razie na duży supeł, tylko wiążę po prostu raz, żeby się nam całość ładnie trzymała. Dopasowujemy nasze dwie końcówki do dwóch różnych części jajek i spróbujemy sobie je ładnie połączyć. Weźmiemy sobie szydełko i będziemy po prostu przeciągać tą nitkę przez wszystkie pikotki. Najgorzej będzie nam na początku, później już pójdzie trochę lepiej. I tutaj ten sposób łączenia daje nam taką pewną swobodę, że gdy na przykład ktoś będzie mieć mniejsze lub większe jajko, to wszystkim ten wzór będzie odpowiadał. Jak widzicie, to nie jest aż takie łatwe. Może na razie będziemy sobie robić to bez jajka i po prostu później to zaciaśnimy. Teraz sobie przeciągnę przez drugi, przez kolejny pikotek. Przeciągniemy nitkę. Także jak sobie włożymy to jajko tutaj w środek, to będziemy mogli sobie dowolnie to po prostu zacisnąć i wyjdzie nam na środku taki po prostu wzorek. Czyli tutaj możecie sobie kontynuować aż do końca i ja wrócę do Was za chwileczkę, jak już będę mieć całość zaplątaną.
I w ten sposób podążając dookoła, wiążąc te nitki, już później nam pójdzie łatwiej, jak nałożymy po prostu to wszystko na jajko i będziemy sobie przeciągać tą nitkę w ten sposób. Już nie jest to takie skomplikowane. I bierzemy sobie tylko, ja sobie osobiście rozsupłam tutaj ten pierwszy supełek, który zrobiliśmy, żebyśmy sobie mogli tą nitkę na końcu uregulować i związać. Jeżeli chcecie, żeby te zygzaczki były bardziej takie ostre, to po prostu bardziej weźcie tą nitkę po kolei aż do końcówki, ponaciągajcie kilka razy. Nie jest to prosta rzecz, ale da się zrobić i wtedy to jajeczko wygląda bardzo fajnie i jest to całe ubranko bardzo fajnie naciągnięte. Bierzemy sobie po prostu, wiążemy na końcu tą nitkę. Najlepiej zawiązać ją, wydaje mi się, tuż przy pikotku, żeby nie było jej aż tak bardzo widać. Jakoś w tym miejscu. I można sobie tradycyjnie, tak jak ja to zwykle robię, zakleić ją lekko klejem i obciąć. I w tym przypadku możemy sobie zahaczyć tutaj za naszą frywolitkę nitkę i zawiesić takie jajko, bądź zostawić je tak, jak ono jest, w takiej formie. Myślę, że ten projekt wyszedł nam całkiem, całkiem fajnie. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał. Wszystkie szczegóły i wszystko dotyczące tego projektu zamieszczę na moim blogu, a adres na mojego bloga znajdziecie na dole pod filmikiem. Jeśli projekt Wam się podobał, proszę o kciuki w górę i zapraszam również do subskrypcji, jeżeli chcecie regularnie dostawać moje wszystkie filmiki i projekty, to zapraszam do subskrypcji. Dziękuję tym razem i zapraszam ponownie. Cześć!